Natomiast no, są takie powieści, ekranizacje, które pokazują, że społeczeństwo wampirze jest wmieszane w społeczeństwo ludzkie, bieżące, teraźniejsze i kryją się gdzieś, no bo trzeba wyjaśnić, dlaczego o nich nie wiadomo. Czy to w Królowej Potępionych, czy to właśnie Maskarada, tak, czy to w Zmierzchu, w Hellsingu.
Wampir Maskarada. Tak, to też jest bardzo częsty motyw, gdzie wampiry, mimo posiadanej potęgi tej mocy, to zdają sobie sprawę z też potęgi ludzkiej, bo potęga ludzka zawsze leży w innowacji i w tych osiągnięciach naukowych, gdzie na przykład w aktach Dresdena całe te ukryte społeczeństwo magiczne, czy to mówimy o jakichś czarodziejach, wróżkach, czy o wampirach, uważa właśnie złamanie takiej maskarady, złamanie tego tabu, tej zasłony, czyli wprowadzenie zwykłych ludzi do tematu jako opcję nuklearną, bo ludzie, jeżeli zdadzą sobie sprawę, że istnieje dla nich takie zagrożenie, to mają narzędzia, żeby sobie z tym poradzić.
Tego tabu. Zawsze mnie to dziwiło z tego względu, że no okej, no właśnie ludzie wprowadzają tą innowację, mają srebrne kule, broń atomową, helikoptery, czołgi i w ogóle. No okej, no ale w 1300 roku to nie mieli. Mieli miecze, więc czemu ludzie doszli do w ogóle takiego poziomu, żeby mieć taką broń? To zwykle się nie tłumaczy, bo chodzi o to, żeby stworzyć fajny setting.
Tak, właśnie to jest problem, że bardzo często, jeżeli wampiry były obok ludzi od samego początku świata, jak to na przykład jest w Wampirze Maskaradzie, to bardzo często musi to być wyjaśniane za pomocą elementów tabu, elementów nadnaturalnych, jakiejś psychologii potwora, żeby ludzie mieli możliwość dojść do takiego poziomu, który jest zagrożeniem, ale przede wszystkim, że nie można sobie z ludźmi poradzić.
Tak. Jest zagrożeniem dla wampirów. Tak, ale właśnie to jest ciekawe, że rzeczywiście ludzie są zagrożeniem, nie można sobie z nimi poradzić, ale często jest tak, że nawet jak ludzie mają te srebrne kule i inne tam możliwości, to i tak czasami przegrywają z tymi wampirami, że to nie jest tak, że są totalnie potężni, że przychodzi jakiś potężny wampir i wybija tam oddział SWAT-u na przykład, więc co dopiero oddział rycerzy, no.
Tak, aczkolwiek tutaj też jest ciekawa rzecz, że bardzo często właśnie są te elementy nadnaturalne, które idą ramię w ramię, bo jeżeli mówimy chociażby o świecie mroku, to wampiry nie są tam jedynymi istotami. Są też wilkołaki, którym wampirom nie mogą się oprzeć.
Tak.
Są też na przykład magowie, którzy za pomocą magii też mogą się opierać, więc tam są, można powiedzieć, różne siły gdzieś w cieniu ludzkiej cywilizacji ze sobą walczą o wpływy.
Tak, dojrzewają.
Tak.
Ale to też właśnie pokazuje, że ludzki mag no jest w stanie walczyć z tymi wampirami, z tymi wilkołakami, tak? Ale też na przykład jak w Hellsingu, gdzie wampir zaczyna współpracować z ludźmi, Alucard, tak? I wybijać bardzo potężny wampir, wybija po prostu inne wampiry. Tam jak te oddziały tej organizacji Hellsing lecą, to zwykle giną, albo większość z nich ginie, a przychodzi Alucard i tam po prostu wybija te wampiry, które tam się gdzieś załatają.
Tak, w anime, bo tu tutaj mówimy o anime, w Hellsingu, Alucard ma taką siłę, że może stawać naprzeciwko małym armiom. Natomiast to jest też bardzo ciekawe, że on zaczął współpracę z ludźmi, dlatego że został pokonany przez ludzi przez drużynę, nie pamiętam, czy to było 5 czy 6 osób.
Tutaj może spoilery dla tych, którzy chcą obejrzeć anime.
No tak, uwaga, spoilery.
To nie jest lekka twórczość, biorąc pod uwagę, że jest to anime pełne krwi i no, elementów mocno dojrzałych, ale uwaga, spoilery, Alucard, czytane od tyłu Dracula, no to jest po prostu Dracula, który został pokonany przez Van Helsinga, gdzie nie jest to jasno powiedziane, ale jest taka sugestia, że stało się coś w podobieństwie do wydarzeń z książki, gdzie drużyna łowców wampirów przybyła i pokonała Drakulę, tylko że nie byli w stanie go zabić, więc go zapieczętowali.
No tak.
I to też jest ciekawe, bo tutaj patrzymy na, jeśli chodzi o kwestie filozoficzne, gdzie Dracula patrzy na bycie potworem, na właśnie używanie tych sił nadnaturalnych, patrzy z pogardą. I człowieczeństwo jest dla niego to najwyższą wartością, że jego pokonali ludzie. Człowieczeństwem, gdzie za pomocą siły woli, za pomocą swoich własnych umiejętności byli w stanie go wymanewrować i powstrzymać mimo całej potęgi, jaką władał.
Tak. Tak. To właśnie było moim zdaniem piękne, że ten Dracula zaczął cenić, na tyle cenić właśnie te wyższe wartości, tą siłę woli, ponad tą brutalną siłę fizyczną, jakąś magię, że zaczął służyć potem ludziom właśnie ze względu na taki szacunek, że służył temu mistrzowi ze względu na to, że cenił jego cechy, że doceniał jego tą kruchość, ale też tą siłę w obliczu kruchości, tak?
Jego, ale też i później jej, czyli Integrę, która stała się jego panią w trakcie serialu.
Jej, tak, tak, tak.
No tak, bo ludzie żyli dużo krócej niż on, więc po prostu ci mistrzowie, którym przysięgał tą wierność, się zmieniali, ale to byli potomkowie Van Helsinga.
Tak.
Ale też jest ciekawe, że tak, ale też jest ciekawe, że wystarczy spojrzeć na to, że Alucard też patrzył na ludzi słabych z pogardą, właśnie na tych, którzy nie dorastali do tego ideału ludzkości, tych najlepszych ludzi, jakich miał okazję spotkać i poznać.
Ale właśnie trzymał słowo, właśnie o to chodzi. Był słowny. Tak. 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 Pogardą patrzą na tych uzwierzęconych, takich, którzy dopuszczają się głupiej przemocy, bezsensowności, tak?
Tak.
Tak samo te niższe wampiry, które tylko zabijały. Też traktowały je jak jakieś mięso.
Tak.
Tak, jeżeli to jesteśmy przy temacie anime, to wydaje mi się, że należałoby wspomnieć jeszcze o paru, takich z wampirami, a jest ich trochę.
Myślę, że nie starczyłoby czasu na to, żeby wspomnieć o wszystkich wampirach, zwłaszcza że w bardzo wielu anime wampiry występują często jako postacie poboczne.
Tak.
No tak, ale kiedy mówimy o kraju kwitnącej wiśni, to można powiedzieć, że ludzie tam mają też fantazję w kreowaniu historii o wampirach, bo stamtąd pochodzi seria Castlevania, seria gier komputerowych, w których Dracula jest głównym wrogiem.
Głównym wrogiem, a Alucard jest jego synem, półwampirem.
Tak, jest wampirem, dokładnie.
Tak. I tak, wampirem ją wypiera się właśnie tej strony mrocznej i służy głównie ludziom, raczej współpracuje. Czasami ma tam swoje jakieś tam, wiadomo, intencje i plany.
Tak, i też mamy łowców wampirów, czyli rodzinę Belmontów, których kolejne pokolenia walczą z Drakulą.
I jego sługami.
No i oczywiście Castlevania to seria gier, ale też taki mini serial animowany.
No jeśli chodzi o Castlevania, to akurat to jest, można powiedzieć, franczyza dość popularna, bo sporo różnych rzeczy, nie tylko gier powstawało, zresztą są też różne linie czasowe gier i naprawdę można się wgłębiać w ten temat, ponieważ mamy tam właśnie Drakulę, mamy w ogóle koncept śmierci, który się pojawia.
Tam mamy Carmillę przecież, bardzo potężną wampirzycę.
Tak. Tak, to jest seria, która czerpie z właśnie tych zachodnich tradycji wampirzych mocno, tylko je odpowiednio przekręca, żeby je umieścić w takim przerysowanym świecie, można powiedzieć, gdzie jest ten mrok, ale jest to też heroiczność, ta epickość bohaterów, którzy za pomocą bicza i magii potrafią pokonać zło.
Tak. Dokładnie.
To ja bym może tutaj jeszcze, skoro jesteśmy w Japonii, to jest taka manga, którą ostatnio czytałem, to ma całkiem ciekawy motyw. To jest Paranoid Mag, czyli paranoiczny mag. Dosyć ciekawa twórczość, gdzie mamy społeczeństwo magów, które kontroluje świat, którzy są tradycjonalistami, jeżeli chodzi o to magię, że nie poszli z duchem czasu. Fakt, że mają magię, która zmienia wspomnienia, kontroluje tak naprawdę osoby, sprawia tak naprawdę, że są całkowicie bezkarni i są gdzieś tam ponad tym społeczeństwem. I to jest świat, gdzie mamy do czynienia z wampirami, mamy do czynienia z wilkołakami, z tymi wszystkimi naturalnymi istotami. I wszelkie zbrodnie, które oni popełniają, są po prostu ukrywane przez tą organizację magów, ponieważ magowie nie chcą, żeby ten świat magii po prostu wyszedł na jaw.
Pytanie brzmi, skoro mają taką potęgę, czego się obawiają?
Znaczy, wydaje mi się, że nie obawiają się samych śmiertelników, tylko obawiają się magii, obawiają się istot nadprzyrodzonych, które wychodzą poza tak naprawdę ich organizację, które nie chcą być bezpośrednio w ramach tej tylko i wyłącznie organizacji.
To, co mówisz, brzmi mi bardzo jako właśnie Świat Mroku.
Maskaradzie.
Tak, seria gier fabularnych wydana przez wydawnictwo White Wolf, czyli Biały Wilk. Żadnego powiązania z Geraltem.
O którym może porozmawiamy też w kontekście wampirów, ale to później.
Tak. Tak. I jeżeli się zagłębi w, można powiedzieć, kosmogonię Świata Mroku, to ona też jest kontrolowana, powiedzmy, przez magów. I magowie, można powiedzieć, kontrolują to, jak świat idzie, też są tradycjonalistami. I właśnie ci magowie, można powiedzieć, którzy się przed tym wybijają, chcą nowoczesność, chcą łamać tą tradycję, są, można powiedzieć, tymi odszczepieńcami, złoczyńcami. I te wszystkie istoty nadnaturalne też są, można powiedzieć, pod to podległe, ale bardzo często podległe w taki sposób, że nie są sprzymierzone z magami i magowie traktują je jako konieczne zło. A z drugiej strony, jeżeli mówimy o wampirach w tym świecie, to jest to również ciekawe, skąd pochodzą, ponieważ mamy Drakulę, tak? Dracula, który był Vladem Tepeszem, który jest znany właśnie z tego nabijania na pal, z tych krwi, który pobierał nauki w szkole czarnej magii z Scholomance i stał się wampirem. Jest to zagnieżdżone w tych też słowiańskich mitach o wampirach. Tymczasem Świat Mroku poszedł daleko w przeszłość i wampiry połączył z Kainem, czyli tym bratem Abla, pierwszym mordercą, i że właśnie to przelanie krwi spowodowało klątwę na nim narzuconą i klątwę nieśmiertelności, ale też to przelanie krwi było powiązane tym, że ten głód krwi w nim pozostał.
No to jest rzecz ciekawe, to akurat nie było powiedziane w tej mandze o genezie wampiryzmu, natomiast główna postać, która właśnie próbuje łączyć nowoczesną technologię z magią i przez to tak naprawdę staje się bardzo potężna, właśnie poluje bardzo często na wampiry i bardzo dużo tych wampirów po prostu likwiduje, ponieważ oni żywią się na ludziach, no nie na ludziach, na magach, tylko na zwykłych ludziach, którzy są nieświadomi, których morderstwa są zamiatane pod dywan, tłumaczone jakimiś wypadkami, jakimiś przykrymi zdarzeniami.
A to też jest bardzo ciekawe właśnie, jak o tym mówisz, bo w Świecie Mroku jest sugestia, że rządy i na przykład organizacje rządowe są świadome istnienia na przykład wampirów i ich istot nadnaturalnych, ale chronią publikę przed tym i jakby też pomagają w ukrywaniu tego. Ja chciałem raczej podążyć teraz do kwestii, można powiedzieć, symbolicznych, bo bardzo mi się podoba, jak wiele różnych książek, filmów, czy w ogóle franczyz podchodzi do tego, co my znamy jako standardowe moce i słabości wampirów, że na przykład mamy sytuację w Świecie Mroku, dlaczego wampiry są wrażliwe na światło. No dlatego, że Kain zabił Abla o świcie i to słońce, które wychodzi, ma przypominać o jego hańbie, o jego grzechu. Że właśnie wampiry muszą się chować w mroku, że mają tą, że ta krew, którą muszą pić, jest spowodowana właśnie tym przelaniem krwi. Na przykład mamy Drakulę 2000, która jest... Film jest słaby, ale jest tam ciekawa rzecz, gdzie tam z kolei ten Dracula, ten wampir, on pochodzi od Judasza, który zdradził Jezusa. I tam też wrażliwość na światło wiąże się z tym, że on się powiesił o świcie. Wrażliwość na srebro, bo srebrniki, tak? Więc jakby bardzo mi się podoba, że jest ta inwencja bardzo wielu twórców do jakiegoś wyjaśniania w ciekawy sposób tych wampirycznych mocy i słabości.
Tak, to jest akurat lepsze niż po prostu mówienie, to jest przodek wampirów, jak to mamy w Królowej Potępionych, że to jest jakaś tam królowa egipska i tak dalej, i tak dalej, która po prostu była dawno temu i sobie tam zaczęła hibernować. Natomiast taka symbolika jest bardzo ciekawa, ale to, że jakaś moc stoi za tą symboliką. Często tą mocą jest właśnie Bóg.
Tak.
To Bóg nadaje klątwę, no albo ktoś powiedzmy z jego ramienia na pewną grupę. I to jest dość ciekawe dla mnie przynajmniej, jak myślałem o tym, bo rzucasz klątwę na kogoś po to, żeby być może go ukarać ze względu na Judasza, ze względu na Kaina i tworzysz grupę krwiożerczych potworów, które masakrują ludzi. Ciekawy rodzaj kary.
Na pewno nie dla tych potworów.
No. Może też, ale
No właśnie to jest ciekawe, bo to są, można powiedzieć, taka samorealizująca się przepowiednia, że to jest kara, tylko że ta kara się dalej rozprzestrzenia.
to jest tak, jak kiedyś właśnie też rozmawiałem z pewną osobą religijną odnośnie tego, że No, Bóg stworzył w ogrodzie Eden te wszystkie już zwierzęta, no i one tam żyły sobie spokojnie, no ale kiedy już ten grzech się stał i tak dalej, i tak dalej, one sobie wyszły, no to już zaczęły się zjadać. To ja się pytam, to dlaczego Bóg tworzył w ogrodzie Eden lwa z dużymi zębiskami? Tak sobie po prostu stworzył, myślał, że jest fajnie i potem jak już nagle nie trzeba było się kochać, to można było się zjadać. Chodzi o to, że no, jak tworzysz coś z dużymi zębiskami, które jest po prostu predestynowane do zabijania, jest najlepiej skonstruowane do tego, żeby zabijać innych, no to tu już jest pewien problem, tak? Tak jak tworzysz, nadajesz klątwę na istoty, które stają się potężniejsze, stają się naturalnymi mordercami, no to naturalnie będą cierpieć na tym inni, najczęściej niewinni ludzie.
Jeżeli chodzi o w ogóle elementy nadnaturalne, bo to jest ciekawe, jak mówiliśmy o Ja jestem legendą, to jest też takie podejście, żeby właśnie naukowe, tak, żeby tłumaczyć wampiry naukowo.
Naukowe. Tak.
Wspomniałem już, że jest Daybreaker Świt, ale na przykład ciekawe podejście do wampirów ma komiksowe uniwersum Marvela, gdzie jest tam Dracula, jest tam magia, są tam takie powiedzmy elementy nadnaturalne, ale z drugiej strony mamy też Morbiusa, czyli wampira, który stał się wampirem z powodów naukowych i on powiedzmy jest naukowcem, wampirem, który ma inne podejście do tego świata.
Jeżeli tutaj mówimy o takich naukowych przyczynach wampirów, to w takiej książce science fiction jak Ślepowidzenie, tam był, to nie był główny motyw, to był gdzieś motyw bardzo poboczny, gdzie wysyłano statek kosmiczny do zbadania kolonii obcych. Po prostu na tym statku stwierdzono, że potrzeba ludzi o jak największej gamie umiejętności. Między innymi dano tam na tym statku wampira. A skąd wampir na statku kosmicznym? No stąd, że według tak naprawdę książki wampiry kiedyś istniały, to była po prostu odmiana rasy ludzkiej, która żyła kiedyś na Ziemi i wyginęła. I to jest bardzo ciekawe. Dlaczego taka rasa, która była silniejsza, bardziej okrutna, miała inne umiejętności umysłowe, nagle wyginęła? No przez tak naprawdę krzyże. Ale o co chodzi z tymi krzyżami? No krzyże nie były zawsze, chrześcijaństwo wyszło bardzo późno. Chodziło o krzyże, a dokładnie o kąty proste. Ta rasa miała skazę psychiczną, która zaczęła się objawiać, kiedy zaczęła powstawać cywilizacja. Czyli ludzie zaczęli budować rzeczy z kątami prostymi, które w naturze bardzo rzadko występują i po prostu to doprowadzało do pewnej degeneracji, tak naprawdę do tego, że oni nie mogli się przed tym bronić, po prostu wymarli przez powstanie cywilizacji.
Dość dziwne.
Tak, tak. Ale to też takie ciekawe wytłumaczenie, skąd te krzyże na przykład w mitologii. Po prostu.
Mówimy o krzyżach, natomiast tutaj jednak kwestia nie dotyczy krzyży jako krzyży, tylko dotyczy sakraliów, elementów religijnych, bo jeżeli pamiętamy, no to wbrew pozorom w Drakuli jest ten krzyż, którego używa Van Helsing, ale jest też hostia i hostia jako ten element święty pomaga w walce.
Tak.
I z drugiej strony na przykład też wrócę do świata mroku, do właśnie wampirów, dlatego że tam jest kwestia tak zwanej prawdziwej wiary, gdzie ktoś, kto prawdziwie wierzy, potrafi się oprzeć wampirowi i go przegonić, tym elementem swojej wiary. I ta wiara nie musi być chrześcijańska. Tak jak wspomniałeś wcześniej, Pawle, jest to dokładnie przedstawione, że na przykład muzułmanin z prawdziwą wiarą może za pomocą modlitwy do Allaha przegnać wampira, który zareaguje tak samo, jeżeli na przykład spotka prawdziwie wierzącego buddystę.
Tak, to jest lepsze niż podejście, że tylko i wyłącznie jedna wiara daje sobie radę, no bo co w Azji, tak? Tam by wampiry rządziły.